Witajcie kochani po raz kolejny. W poprzednim filmiku mogliście obejrzeć model Simple. Teraz zajmiemy się modelem Sojourn. To jest nasz flagowy produkt, stół, który sprzedaje się najlepiej. Jest droższy od Simple, ale oferuje troszkę więcej możliwości, więcej dodatków umieszczonych w ramie stołu, więc sam stół z blatem i z tą ramą wystarczy już na początek do grania w wiele, wiele gier. A oczywiście dysponuje też listwami magnetycznymi. Jak widzicie, w piętach jest tu już kilka akcesoriów, dzięki którym będziecie mogli ten stół dalej rozbudowywać o kolejne dodatki, półki, półeczki, holderki na napoje, czy takie organizery, planszetki gracza, które można w bardzo łatwy sposób umieścić na ramie. Od spodu jest zabezpieczone, żeby rama się nie porysowała i w momencie, kiedy gramy sobie na takiej planszetce, na dole, tutaj gdzie są zagłębienia, które Wam za chwilę pokażę z bliska, możecie tutaj do tych zagłębień umieszczać karty odrzucone, tak żeby one nie przeszkadzały Wam w grze. No dobrze, zaczynamy! Prezentowany model ma rozmiar 140 na 140 cm i jak widzicie jest dość pokaźnych rozmiarów. Można grać przy nim bardzo wygodnie w 4 osoby, ale spokojnie można się podzielić miejscem i zagrać przy nim nawet w 8 osób. Zwróćcie uwagę na coś, czym wyróżnia się od Simple, czyli mamy tutaj nafrezowanie na karty, mamy zagłębienie na żetony, zasoby, które możemy sobie spokojnie tu położyć. Każdy gracz ma dwa takie zagłębienia, ale tak jak powiedziałem, w bardzo łatwy sposób możemy się tym miejscem podzielić i grać po każdej stronie w dwie osoby. Oprócz tego miejsce na kubek, które można zastąpić insertem na kubek z uchem, czyli możemy sobie tu umieścić i szklanki, i kubki z uchem, dowolnie jak będziecie chcieli. Ten model wyposażony jest w listwę magnetyczną, ale nie musicie brać modelu z listwą magnetyczną, możecie wybrać model bez tej listwy. Jest to wersja druga modelu Sojourn i w takiej sytuacji będzie trochę tańszy.
Tutaj widzicie jeszcze dostawkę, której nie pokazywałem Wam wczoraj. Również na zasoby mała dostaweczka, którą w łatwy sposób możemy zdemontować, przesunąć, włożyć z innej strony. Druga rzecz, której nie pokazywałem wczoraj, to jest duża wersja półki Ergo. Jak widzicie, też ma dwa frezy na karty, jest dłuższa, ma troszkę więcej miejsca na zasoby i do tego stołu przy takim rozmiarze jak najbardziej jest w porządku. Tak jak pokazywałem Wam wczoraj, jest tutaj wycięcie, ażebyśmy mogli spokojnie dosunąć się do samego stołu i sięgać daleko. Zwróćcie uwagę, to jest rozmiar 140 cm. Sięgam prawie do samego końca. A, oczywiście ja nie jestem za wysoki, jeżeli ktoś byłby wyższy ode mnie, to sięgnąłby spokojnie dalej. Tutaj widzicie, jak można wykorzystać poszczególne te miejsca w ramie. Ja tutaj włożyłem sobie kartonik ze skrótami, ze ściągawką. Tu jeszcze kolejna rzecz, której nie pokazywałem. W miseczkach możemy włożyć miseczki drukowane, które mamy w różnych kolorach i przekładać je na pole gry, jeżeli mamy taką ochotę. Te miseczki występują w bardzo wielu kolorach, więc możecie sobie wybierać do woli. Tutaj to, o czym przed chwilą mówiłem, karty odrzucone możecie sobie wkładać pod spód, tak żeby nam nie przeszkadzały. Zwróciliście pewnie uwagę, że nie ma otworu na kubek z drugiej strony. Możemy po prostu wpiąć holderek dla gracza po lewej i już mamy obydwie osoby zadowolone. Obydwie osoby mają swoje napoje przy sobie. W każdym stole, w którym mamy zamontowane oświetlenie, mamy również gniazdo, w które możemy wpinać wtyczkę do zasilania. Umiejscawiamy ją zazwyczaj z tej strony, od wewnętrznej strony nogi, tak żeby przewód szedł w dół, nie odstawał i żebyśmy nie musieli się martwić, że potrącimy go, wyrwiemy lub w inny sposób uszkodzimy. Przewód ma długość 2,5 metra i wystarczy, ażeby sięgnąć do ściany z zasilaniem. Dobrym rozwiązaniem jest już zaprojektować sobie na etapie projektowania naszego mieszkania lub domu, ażeby takie oświetlenie można było podłączyć do gniazda w podłodze. Wtedy projektujemy sobie takie gniazdo przy nodze i ten przewód możemy zminimalizować, żeby nam nie przeszkadzał. Możemy tutaj tą wtyczkę odłączyć i schować, więc na co dzień nie będzie nam przeszkadzać, a podłączamy ją tylko wtedy, kiedy gramy w gry planszowe.
Jak widzicie, mamy tutaj blaty, elementy do naszego stołu, które umiejscowione są w specjalnej skrzynce, tak zwanym grzebieniu, w którym w łatwy sposób możemy poukładać blatę, żeby nie było ryzyka, że nam się przewrócą, dziecko, pies może potrącić takie blaty oparte o ścianę, mogą się uszkodzić albo po prostu uszkodzić nawet kogoś. Dlatego takie blaty najlepiej jest właśnie trzymać w specjalnych do tego celu skrzyniach. Mamy trzy wersje. To jest najtańsza. Taki zwykły grzebień po wyjęciu blatu możemy schować do szafy. Natomiast druga wersja to jest montaż pod stołem specjalnego grzebienia, w który wkładamy elementy blatu. I tutaj uwaga, przy rozmiarze 140 na 140 nie ma możliwości zamontowania tego grzebienia, ponieważ elementy blatu wystawałyby od jednego końca do drugiego, dlatego siadając na co dzień przy takim stole uderzalibyśmy kolanami w takie blaty. Natomiast przy rozmiarach 182 i 220 jak najbardziej można zamontować takie grzebienie pod stołem i wsuwać je tak, żeby nie przeszkadzały. Trzecie rozwiązanie to skrzynia z otwieranym wiekiem. Możecie zobaczyć tą skrzynię na niejednym z naszych filmów. I w tej skrzyni po otwarciu możemy umiejscowić blaty pionowo, podobnie jak tutaj, i również wtedy są bezpieczne, nie przeszkadzają nikomu i nie ma ryzyka, że upadną. Jeżeli już jesteśmy przy blatach, no to warto zwrócić uwagę, ile mamy przestrzeni, jeżeli położymy sukno i jeżeli położymy planszę. Jak widzicie, około 70 parę milimetrów znajduje się blat nad planszą. To wystarczająco, żeby wszystkie figurki, a przynajmniej ogromna ich większość, zmieściła się. Mamy dużo przestrzeni jeszcze na dużo większe figurki. Oczywiście nie zmieszczą się wszystkie, ale coś za coś. Zbyt duże obniżenie pola gry może wcale nie być dobrym rozwiązaniem. No dobrze, a jeśli już rozmawiamy o obniżeniu pola gry, trzeba zastanowić się nad tym, czy to obniżenie pola gry wpływa w jakiś niekorzystny sposób na walory grania. Czy musimy sięgać w głąb, gdzieś daleko, czy nam to przeszkadza? Uważam, że nie. Przede wszystkim obserwowanie gry z większej wysokości, ponieważ pole gry znajduje się 8 cm poniżej ramy, więc patrzymy na planszówkę zupełnie inaczej niż przy normalnym stole, na którym gramy na blacie.
Mamy widok bardziej z góry, lepiej widzimy napisy, łatwiej będzie nam przeczytać wszelkie informacje i to, o czym wspominałem kiedyś i na poprzednim filmie, czyli refleks, odbicie światła, czy to od słońca, czy od lampy, zdecydowanie bardziej korzystnie wygląda w przypadku gry, która jest umiejscowiona poniżej ramy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli gramy na blacie, ten refleks światła patrzymy pod troszeczkę bardziej ostrym kątem i refleks światła pojawia się zdecydowanie częściej niż jeżeli gra jest obniżona. Wtedy patrzymy na nią bardziej z góry i o ten refleks światła zdecydowanie trudniej. Dlatego nie przejmowałbym się właśnie tym tematem, tym argumentem. Jeżeli wracając do tematu sięgania gdzieś daleko, ja tego nie czuję, tak? Wiem, że pojawiają się takie argumenty wśród osób, które nie są zwolennikami właśnie takich zagłębień. Natomiast być może wynika to z tego, że po prostu nie ograli sobie kilku gier na takim stole i te wnioski mogą być wysunięte pochopnie. Dla mnie obniżenie pola gry nie wpływa w żaden sposób niekorzystnie. Jeżeli sięgam, to sięgam tylko parę centymetrów w dół, widzę lepiej, łatwiej jest mi sięgnąć dalej na planszę. Sięgam pod innym kątem, tak, czyli ramię mam wyżej, więc nie potrącam figurek, które tu są. Łatwiej jest mi coś zdjąć z pola gry, przesunąć. No myślę, że te argumenty Was przekonują. Jeśli nie, no to trudno. Nie trzeba oczywiście wybierać stołu z takim obniżeniem pola gry. Jak wspominałem w poprzednim filmie, możecie zamontować sobie system podnoszenia blatu i grać na równej wysokości z ramą i obniżać pole gry tylko wtedy, kiedy chcecie ten stan gry zapisać czy przerwać grę na posiłek, położyć blaty, a później zdjąć blaty, podnieść pole gry z powrotem. I tak jak wspominałem w poprzednim filmie, możecie to u nas zrobić na trzy sposoby, czyli za pomocą klocków dystansowych, za pomocą systemu crankshaft i za pomocą systemu elektrycznego. Pozostajmy jeszcze chwilę przy blatach. Jak wiemy, może nie wszyscy wiedzą, więc powiem, drewno jest materiałem mocno higroskopijnym. Co to znaczy? To znaczy, że jest wrażliwe na zmiany wilgotności. Jeżeli dopuścimy, żeby nasz stół zawilgł, to wtedy zacznie zmieniać swoją objętość. Każdy z elementów zacznie się rozszerzać. Drewno po długości pracuje dziesięciokrotnie mniej niż po szerokości.
Dlatego też konstrukcja naszych blatów, jak widzicie tutaj, jest naprzemienna. Środek, mamy w środku deski lamele ułożone wzdłuż. Poprzecznie mamy element, który ma zapobiegać deformacjom w wybrzuszeniu tego blatu. Zwróćcie uwagę na ten gadżet. Mamy tutaj higrometr, który wskazuje w tym momencie 55%. To jest idealny poziom wilgotności. Montujemy go w bandach wewnętrznej stronie stołu, tak żebyście mogli sami skontrolować, jaka jest w tym momencie wilgotność i czy stół stoi w odpowiednich warunkach. Jeżeli doprowadzicie do sytuacji, że stół będzie stał w niekorzystnych warunkach, tak jak powiedziałem wcześniej, może to doprowadzić do pęknięć, wypaczeń, a tego byśmy nie chcieli. Jest to bardzo drogi mebel, bardzo elegancki i należy mu się odpowiednie traktowanie. Zobaczmy teraz, czym model Sojourn różni się od modelu Simple, jeżeli chodzi o system przeciwzalaniowy. Położę sobie dwa elementy w ten sposób. Tutaj mamy pióro wpusty, podobnie jak w modelu Simple, ale rama jest zakryta przez blaty w całości, czyli blaty nie są wpuszczane w ramę, a leżą na całej powierzchni. To zdecydowanie poprawia komfort, kiedy wyleje nam się dość dużo płynu. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. W momencie, kiedy połączymy tutaj te dwa elementy, jak widzicie, mamy tutaj magnesy, mamy pióro wpusty i w środku jeszcze mamy uszczelki. Po połączeniu magnesy spinają dwa elementy ze sobą. W tym miejscu, jeżeli wylejemy jakiś płyn, ten płyn rozpłynie się, będzie spływał po bokach, natomiast nasze pole gry jest zabezpieczone w bardzo dobry sposób. Mianowicie wilgoć, czy woda, czy płyn nie powinien spenetrować nawet tej szczeliny. Jeżeli wytrzemy wszystko po rozlaniu ręcznikiem papierowym do sucha i rozłączymy blaty, <clears throat> może pojawić się lekkie zroszenie na piórze.
Wycieramy to lekkie zroszenie z piór i praktycznie nie jest możliwe, ażeby ten płyn jeszcze wpłynął głębiej aż do uszczelek. Natomiast jeżeli by to nastąpiło, uszczelki gumowe, miękkie zabezpieczają w kolejny już, to jest kolejna bariera, na którą natrafia substancja, która chciałaby się przedostać do pola gry. Czyli po rozłączeniu tutaj w tych wpustach pojawią się kropelki, które również możemy zetrzeć, wkładając tu palec z papierem, z ręcznikiem papierowym i osuszając tą krawędź. Zrobiliśmy ten system tak precyzyjnie, ażeby nie było możliwości, żeby ta wilgoć znalazła się tutaj na tym piórze. Natomiast wiadomo, czas robi swoje, blaty mogą przy naszej nieostrożności czy ekstremalnych warunkach mogą delikatnie zapracować, mogą pojawić się niewielkie, minimalne szczelinki, przez co woda będzie łatwiej wpływać w to miejsce, natomiast będzie zatrzymywać się na tych uszczelkach. Dlatego najważniejsze przy zalaniu jest osuszenie stołu przed rozłączeniem elementów, żeby jak najmniej wilgoci mogło wejść głębiej, czyli właśnie na te nasze uszczelki do wpustów. Pokażę Wam teraz z bliska, jak wyglądają nasze pióra i jak wygląda wpust. Tu mamy uszczeleczki mięciutkie, które zabezpieczają nam miejsce łączenia tutaj pióro od czoła przed dostaniem się wilgoci. Ten system naprawdę działa. Pokazywaliśmy Wam na poprzednich filmach, jak to wygląda. Robiliśmy testy i jak możecie, jak się cofniecie do tego filmu, spróbuję Wam podlinkować po tym filmie również ten filmik. Jak możecie się przekonać, nic ani kropla nie spłynęła na pole gry. Przyjrzyjmy się teraz naszej uniwersalnej planszetce. Przyjrzyjmy się teraz naszej uniwersalnej planszetce gracza. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób zaprojektowaliśmy rozmieszczenie poszczególnych zagłębień. Mamy tutaj miejsce na małe karty. Akurat nie mam ich pod ręką, ale uwierzcie mi, że właśnie do tego służą. Tutaj mamy dwa rzędy, które możemy wykorzystać jako znaczniki many i życia. W tym miejscu możemy ułożyć planszetkę gracza lub karty, lub też jakieś zasoby, które chcemy mieć pod ręką. Tu mamy dwa rzędy na karty. Jak widzimy, Teraz pokazuję, chcę Wam właśnie pokazać dokładnie, jak to wygląda, czyli widać karty z tyłu, ponieważ są umiejscowione wyżej niż te z przodu. Tutaj mamy miejsce na monety, a tutaj mamy zasobnik na przeróżne nasze żetony, znaczniki, kości i tak dalej. Jak wspomniałem, możemy tą planszetkę przesuwać, zdjąć, odsłaniając zagłębienie w ramie, w które możemy wkładać odrzucone karty. Jak widzicie, planszetka nie spadnie, jest stabilnie umiejscowiona na ramie. <clears throat> Ciekawy dodatek, który nam osobiście bardzo przypadł do gustu i mam nadzieję, że Wam też się podoba. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym Wam pokazać, to jest nasza mata, sukno, która jest zdejmowalna. Możecie ją zdjąć, zrolować, wytrzepać, a pod nią znajduje się również drewno dębowe, olejowane, więc nie ma tutaj takiej sytuacji, że jeżeli z jakichś powodów postanowicie zagrać sobie czy ułożyć Waszą grę na dnie bez sukna czy maty neoprenowej, no to będzie to źle wyglądać. Nie. Wszystko jest w tych samych kolorach, to samo drewno, tak samo wykończone w tym samym kolorze co rama i blat. Teraz prosty przykład, dlaczego właśnie sukno czy mata neoprenowa to dobre, dobre rozwiązanie na pole gry. Zwróćcie uwagę, jak łatwo jest podnosić karty, bez ryzyka uszkadzania ich krawędzi, czy to też żetony. Mega fajne rozwiązanie i ja uważam must have, jeżeli chodzi o granie w gry planszowe. Kolejna ciekawostka. Na pewno spotkaliście się z montażem listew z oświetleniem LEDowym na obszarze pola gry. My montujemy to oświetlenie pod kątem, dlatego światło świeci na pole gry i nie oślepia tak graczy siedzących naprzeciwko, jak oświetlenie, które jest montowane w bandzie świecące na wprost. Czyli montowane pod kątem oświetlenie naprawdę robi robotę.
Przejdźmy jeszcze na chwilę do listew magnetycznych. Jak widzicie, to metalowa listwa pomalowana na czarno. Dlaczego w momencie, kiedy przesuwamy akcesoria w tej listwie, nie rysują się listwy właśnie od magnesów czy jakichś elementów wystających drewna? Dlatego, że po prostu po pierwsze, magnesy i drewno wyszlifowane jest bardzo precyzyjnie i magnesy wkręcone są bardzo dokładnie, tak żeby nie wystawały. Natomiast sama listwa malowana jest proszkowo. Co to daje? Przede wszystkim zdecydowanie większą odporność na zarysowania niż listwy pokryte farbą w sprayu. Mimo nakładania podkładu i mimo malowania kilku warstw, to lakier nakładany natryskowo bardzo łatwo się rysuje i nasze listwy wtedy bardzo szybko by się zniszczyły. Listwy malowane proszkowo to bardzo duża trwałość, wytrzymałość. Oczywiście jest to proces droższy, ale warto właśnie w ten sposób wykańczać takie listwy, ażeby nawet po wielu latach cieszyły oczy, a nie było widać żadnych zarysowań. Na koniec porównajmy sobie jeszcze, jak wygląda nasza planszówka na stole bez oświetlenia włączonego, a jak wygląda z oświetleniem, które, tak jak mówiłem, możemy regulować, zmieniać kolory, które Wam się podoba bardziej, z oświetleniem czy bez. Napiszcie w komentarzach. Zróbmy jeszcze szybki test. Czym różnią się miseczki frezowane pod kątem prostym od miseczek frezowanych z zaobleniem, z R-ką, jak tutaj. Zobaczcie, część producentów stołów robi miseczki zagłębienia frezem prostym. Dlaczego? Bo to najprostsze rozwiązanie. Spróbujmy to podnieść. No nie, musimy to podnosić tak. Jest to masakra. A co jeżeli mamy miseczkę właśnie z zaobleniem? Wysuwamy. Jest zdecydowanie łatwiej wyciągnąć takie kosteczki. Wystarczy je zsunąć na bok i już. Jeszcze raz? Proszę bardzo.
Właśnie dlatego w naszych stołach frezujemy wszelkie zagłębienia pod kulkę, tak właśnie, ażeby bardzo łatwo było wszelkie zasoby wyciągać, żeby nie trzeba było dłubać i po jednej kosteczce wyciągać po jednym elemencie. Żeton, płaska moneta, ciężkie do podniesienia, a najgorzej jeszcze jak ktoś ma długie pazurki i ciężko jest podwadzić daną monetę, podnieść to wszystko. Tutaj jest to, jak widzicie, bardzo proste. Samo wypada.